Markerów, które muszą być w Find the Markers. Pierwszy. Car marker. No. Drugi. Double marker. Trzeci. Fat marker. Czwarty. Snake marker. Piąty. Tiny marker. On tutaj jest tu, tu, tu. Szósty. GD marker. Siódmy. Scientist marker. Ósmy. Lenny marker. Okej, przestanę. Dziewiąty. Me marker. Pum, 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 pum. Tu, tu, tu. Dun, dun. Pum, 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 pum. Pac-Man marker. Tu, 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 tu. Creepy marker. Inmate marker. To jest marker, tylko nie jest nic. Sideways marker. To marker tylko jest obok. 14. Strange marker. Co się stało z tym markerem? Robiłem z tym markerem? Ja nie wiem. <laughs> Ale dziwny. I ostatni rapper marker. To jest marker, który rapuje. Inc, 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 inc. Inc, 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 inc. I muszą być dodacie. Jeśli, moi drodzy, jeśli myślicie, że muszą być dodany do Find the Markers, klikniecie ten subskrypcja i dajcie ten like. Chcę lajki i subskrypcje. Więc do widzenia. Pa!